Hallo moi drodzy patroni, witam Was w siedemdziesiątym czwartym odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka, a dzisiaj będzie o drzemce. Ach, jak przyjemnie jest uciąć sobie drzemkę. Nie wiem jak wy, ale ja lubię. Jeśli należysz do tej grupy ludzi, którzy nie mogą obejść się bez drzemki, na pewno przyda ci się ten zwrot. Ich muss ein Nickerchen machen. Ich muss ein Nickerchen machen. Zachęcam do krótkiej drzemki w ciągu dnia, to taki szybki i skuteczny sposób na odzyskanie energii. Przejdźmy do przykładu. Gehen wir jetzt einkaufen? Nein, noch nicht. Ich bin fix und fertig. Zuerst gehe ich schnell ein Nickerchen machen und dann können wir los. Przetłumaczmy sobie ten przykład. Gehen wir jetzt einkaufen? Idziemy teraz na zakupy? Nein, noch nicht. Nie, jeszcze nie. Ich bin fix und fertig. Jestem wykończony. Zuerst gehe ich schnell ein Nickerchen machen. Najpierw pójdę uciąć sobie drzemkę. Und dann können wir los. I później możemy iść. Dosłownie, i później możemy wyruszyć. Gehen wir jetzt einkaufen? Nein, noch nicht. Ich bin fix und fertig. Zuerst gehe ich schnell ein Nickerchen machen und dann können wir los. Także jeżeli będziecie musieli uciąć sobie drzemkę, możecie powiedzieć: Ich muss ein Nickerchen machen. Ja, das ist alles für heute. I pamiętajcie, że na gerlitz kropka p l możecie sobie ściągnąć do tego podcastu fiszki, ale możecie sobie również zakupić książkę u wydawcy, na przykład sto ilustrowanych niemieckich idiomów z ćwiczeniami. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.